Antonina. Antonina, co? Dzisiaj masz pierwszy dzień szkoły. Właśnie wiem, mama, ja jeszcze trochę idę spać. No dobra, później cię obudzę. Masz budzik ustawiony na 6:00. Wiesz, o co chodzi? Ta, wiem, o co chodzi. Dobra, później się obudź. Dobra, mam, nie ma problemu. Jak tam sobie życzysz. Antonina! Jezu, co to za budzik w ogóle o tej porze? Nie może matka darować sobie spokoju od tego budziku? Mamo, w ogóle co ty za budzik mi nastawiła do cholery? Do cholery? Budzik ci nastawiłam dlatego, żebyś się obudziła. Aha, już myślałam, że to coś innego. Dzisiaj masz pierwszy dzień szkoły. Pytanie mam do czego. Dzwoniła do mnie pani od szkoły. Czemu was nie było na rozpoczęciu? No jak to czemu nas nie było? No zrobiliśmy wolne. Nie ma, że wolne. Dzisiaj masz pierwszy dzień szkoły. Lepiej się przygotuj. Bo jak się nie przygotujesz, to będziesz miała okropny ten. Ogromne oceny i będzie tak jak w poprzedniej klasie, bo teraz do której klasy wy teraz chodzicie? Do piątej. No, do piątej. No to wy już powinniście coś robić, a nie tylko że coś to nic nie robicie i tylko same minusy dostajecie, nie wiadomo po co. Mamo, proszę cię, nie tym tonem. No właśnie, wiem, że nie tym tonem. Dobra, idź już do szkoły. Powodzenia. Ciekawe, jak będziesz w twoim Volkswagenem 5 będziesz jechał. Ty już nie pitul, tylko idź. Dobra, nara. Potem przyjdę. Ok. Ej, w ogóle wiecie, że Antonina jeszcze nie wyszła z domu? Dopiero teraz wyszła Kornelia, nie? No, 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 no. I chyba idzie, nie? No. No siema, ziomalko, co tam u ciebie? No siema, dziewczyny, matka mi nastawiła na jakiś budzik, na jakiś LMV, coś tam, coś tam. I w ogóle nie mam dlatego pojęcia, czemu w ogóle nastawiła do jasnej aniel budzik, bo dzisiaj mamy pierwszy dzień szkoły, bo tak, no, bo takie tam są rzeczy. Twoja matka to chyba nie miała najlepiej, wiesz. Właśnie wiem, Patrycja, że nie miała najlepiej, ale dobra. Ej, w ogóle jest pierwszy dzień szkoły, nie, Patrycja? No oczywiście, Agata. Jak żeby inaczej, bo to bez dnia dzisiejszego, ten dnia pierwszego szkoły, to mu nie zdążymy na czas. No to która jest godzina? Mieliśmy na 8 iść. No i gówno, że na 8, to jest która godzina? 7:42. No to czekamy ze spokojem, nie? No. Ej, jak coś, to chyba Cornel, Mason, Oktawia i Barbara są już w szkole, nie? Ale żeby o tej porze, Felina, uspokój się. Przecież ja bym w ogóle tutaj nie przyszła o tej porze, rozumiesz? Ta, rozumiem. W ogóle pytanie mam jedno do ciebie. Jakie? Czemu się drzesz? Bo dlatego, bo się spieszymy do szkoły. Nie widzisz, kobito, że jest jeszcze 7 na zegarach? 7:52. Co ty bredzisz, Aurora? No mamy na 8 iść. No właśnie. No to na co my czekamy? Chodźmy na 8, skoro wy tak uważacie, to okej. Siema dziewczyny. Siema chłopaki. Siema. Siema Oktawio, siema Barbara. I co, znowu nauka, nie? No, ej, w ogóle faktycznie miałaś rację, Laura. Ta szkoła jest podobnie zajebista. W sensie, że nowa, opowiadasz. Znaczy, ja mówię, że nowa, ale ten... Laura niech coś opowie, że ta szkoła jest chyba nowa, nie? No, chyba tak ci się wydaje, że to jest nowa szkoła. Dobra, chodźmy siadać na miejsce. Ej, Kornel, co? Wiesz, że znowu nauka, prawda? No oczywiście, grzyby najbardziej. A potem po szkole zrobimy sobie znowu imprę kiedyś, może być? Nie no, co ty gadasz? Chłopaki, możecie przestać gadać? Właśnie, bo my tu rozmawiamy. Aha, dobrze, nie ma problemu. Tak, róbcie sobie co chcecie, ale my mamy to w dupie. Tak, mamy to w dupie. Chłopaki, proszę was. Nie, nie, nie odzywajcie się tak. Dobra. Ej, pani jeszcze w ogóle nie ma? No nie ma, przecież jest w ogóle 7:53. No i gówno, no to siadam koło Laury. No właśnie. Ej, jest jakaś wolna ławka? No przecież masz wolną ławkę, Lena, czemu się pytasz? Nie, no tylko i tak się tylko pytam. Zaraz, zaraz. No co? Co ty myślałeś, że jeszcze jest pani o tej porze? No właśnie, opanuj się w końcu. Dobra, nieważne, koniec gadki, tylko ja siadam na swoje miejsce. Tak, dokładnie. Masz koło Leny miejsce, siądź koło niej. A, dobra, spoko, no to okej, Antonina. Ej, pani jeszcze nie ma? No nie ma, no bo Oktawia i Barbara coś tam mruczą, mamlą pod nosem, nie wiem co, już dobra, nie słucham ich. Nie słucham je, bo mam je w dupie, co? O, jest wolne miejsce. Się przesiadamy tu. No dobra, nie ma problemu, tu się przesiadźcie. Jezu. Nie musisz się drzeć. Agata, chodź tu. Dobra. Kurde, ja ostatnia byłam i co? I gówno, teraz czekamy na panią. No to okej. W ogóle to są nasi chłopaki, nie? No, rzeczywiście. Aż mi się na nich patrzeć nie chce, a na tobie? Na mnie nie, ale to już w ogóle nie. No, jak żeby najbardziej.